Będę dziś opowiadać o tym, jakie zrozumienie napłynęło do mnie na temat tak zwanych ludzi nieprawdziwych, o których wspominałam wcześniej. W szybko rosnącym procesie wznoszenia zmiany zachodzą naprawdę błyskawicznie. Z dnia na dzień postrzeganie poszerza się i dostrzec można całokształt zdarzeń, jakie mają miejsce na Ziemi, a tym samym zrozumieć zakres naszych działań, które wpłynęły, że nasz świat wygląda tak, a nie inaczej. Przypomnę, że zaczęłam zauważać, że świat dookoła mnie nie jest prawdziwy. Ludzie, którzy mijają nas na co dzień, wyglądają jak typowa projekcja holograficzna, a ci, którzy są prawdziwi, ludzie z duszą, wyróżniają się tym, że emanuje z nich energia życia. Ich ciała, ich oczy są żywe. Jest to bardzo wyczuwalne, ale także widoczne. To tak jakby ten prawdziwy, żywy człowiek był pełen kolorów, takich żywych kolorów, a pozostali ludzie to zwykła szarość, wręcz przeźroczysta, w której wnętrzu jest pustka. Szczerze mówiąc, było to dla mnie trochę szokujące, chociaż nie wywoływało lęku. Bardziej zdziwienie, ale umysł już nie stawiał oporu, by to przyjąć. Zastanawiałam się tylko, jak to możliwe, skoro wszyscy jednym jesteśmy i tym samym. Puściłam to pytanie, aby nie angażować umysłu do działania i jak zwykle w takim momencie na odpowiedź czekać długo wcale nie musiałam. Kreacja stworzenia powstaje na tej zasadzie, że w polu naszego światła kształtują się postacie, aspekty naszej istoty, które odzwierciedlają obraz naszych wewnętrznych energii, abyśmy mogli je poznać i doświadczyć w świecie rzeczywistym. Na poziomie czystej miłości taki kreator, stwórca, zachwyca się każdym swoim stworzeniem, a co za tym idzie, dotyka go swoją miłością. Dotyk czystej, prawdziwej miłości powoduje, że w tym stworzeniu, które powstało w naszym polu, zaczyna tlić się iskra miłości. Tu na ziemi, gdzie doświadczamy życia, jesteśmy tak daleko od czystej miłości, że praktycznie nikt na nikogo przez nią nie patrzy. Stworzenia, które powstały jako odbicie naszych energii, nie mają w sobie tej iskry, ponieważ my im jej nie daliśmy. Zamiast miłości darzyliśmy się obojętnością lub jeszcze gorzej. Te istoty żyją z naszej energii, ponieważ są częścią nas. Kiedy zaczniemy patrzeć na nie czystą, bezwarunkową miłością, zapalimy w nich płomień światła, jeśli ich wola będzie taka, aby ten płomień przyjąć i stać się wolnym, prawdziwym człowiekiem. A czasami po prostu staną się czystym światłem naszej przestrzeni, też z własnej woli. Świadomość jest wszędzie, nawet w kamieniu i wszędzie podejmuje własne decyzje.
Kiedy jednak postanawia grać dla nas rolę w tym świecie, będzie robić to tak długo, dopóki nie podziękujemy swoją miłością. Wówczas albo odejdą, albo sami zaczną światło w sobie rozpalać, poprzez iskrę, jaką im wraz z miłością ofiarowaliśmy. Taką iskrę ktoś kiedyś zapalił w ludziach z miłości, przez którą nas stworzył, taka jest natura życia. My, kreatorzy świata, jesteśmy tutaj wśród stworzeń własnych kreacji, o których zapomnieliśmy, którym okazaliśmy obojętność, brak zrozumienia i często samej akceptacji. Nie uzdrowimy własnego pola, dopóki nie pozwolimy tym istotom żyć według ich własnej woli. A aby to zrobić, trzeba je zwyczajnie pokochać. Pokochać te części siebie, których nawet jeszcze nie dostrzegamy. Te szare holograficzne postacie narodziły się, aby odzwierciedlać nasze ukryte aspekty, do których z wielu powodów nie chcemy i nie potrafimy się przed sobą przyznać. Unikamy, oceniamy, przyklejamy różne etykiety, ale nie potrafimy w nich dostrzec siebie. A one chodzą za nami. Spotykamy je wszędzie. Spotykamy i raczymy obojętnością. Tymczasem bez pokochania ich nie uwolnimy się, nie wzniesiemy się wyżej. Tak wyglądają schody do nieba i tak powstaje naturalny cykl narodzin życia. Wszystko z miłości powstaje i do miłości wrócić musi. Każdy z nas nosi w sobie wszechświat cały, który w formie fizycznej może podziwiać na zewnątrz, zachwycać się nim i korzystać z niego. Niepokochany jednak zacznie zapadać się, rozpadać i odchodzić. Jak to jest, że mam w sobie duszę, a inni jej nie mają? Każdy tę duszę ma, jednak światło tej duszy nie pali się, ponieważ tylko miłość może wzniecić płomień. Brak miłości zaś zwyczajnie ten płomień gasi. To zrozumienie zrodziło się w mojej głębi z samych korzeni mojego jestestwa. Rzeka łez płynie przeze mnie z samego źródła. Ogromne współczucie dla naszej nieświadomości. Wzruszenie wraz z energią, która wręcz pragnie iść i wszystko to zacząć naprawiać. Poruszam ten kontekst również w moich utworach, ponieważ zrozumiałam, każdego człowieka brak w nim po prostu miłości. Każdy, który okazuje tak zwane niskie energie, został takimi naznaczony, bardzo często przez nas samych. Wciąż oceniamy, wciąż próbujemy zmieniać świat w sposób inny niż praw natury. Wystarczy go tylko pokochać. Ale najpierw trzeba pokochać siebie, aby dostrzec to wszystko, aby siebie uzdrowić, aby nasze spojrzenie na świat było zdrowe i czyste.
Nadszedł ten czas objawienia, kto jest kim, ale nie po to, by znów oceniać, tylko by nieść światło właśnie tam, gdzie go nie ma. Zapalić go w ludziach, którzy okryci zostali czarnym płaszczem naszych osądów. Zawsze byłam wrażliwą osobą i nie sądziłam, że można być jeszcze bardziej. A jednak są też istoty, które miały w sobie naprawdę duże płomienie miłości, a jednak miłości tej się wyrzekły. Postanowiły czerpać energię z innych i tym samym sprawować władzę na tym świecie. Dla mnie nie byłby to odpowiedni wybór, jednak oni tak wybrali. Nie będę ich jednak oceniać. Każdy ten wybór ma. Konsekwencje natomiast nadejdą, bo taka jest kolej rzeczy w cyklu naszego życia. 144 tysiące anielskich dusz zrodziło się na ziemi, aby wnieść światło w ludzkie stworzenia. Aby czystą miłością przetransformować całe to pole niskowibracyjnej energii, aby podnieść wibracje tej planety, a tym samym wzniecić ogień w ludzkich sercach, by mogli w końcu zacząć żyć z godnością i miłością. Zrozumiałam, dlaczego ta transformacja jest dla mnie tak trudna. Nie oczyszczam tylko siebie, ale również w połączeniu z moimi braćmi i siostrami, również cały kolektyw. Tak głęboko odczuwam ludzką bezsilność i modlitwę. Płacz i krzyk zamknięty w sercach, które proszą o miłość. Coraz bardziej osadza się moja boska tożsamość, która nie pragnie niczego prócz niesienia światła miłości. Tymczasem otwieram się wciąż na więcej. Pozdrawiam z miłością.